Ej, to było dziwne. Wskoczyłem na to tako, cofnąłem się o krok i zginąłem. Jakie miny robi w ogóle? Witam, witam. Porozmawiamy? Nie? To dobrze, że wskoczyłem? O nie, ja wpadłem tutaj w orgię! Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, już czwartym z Agony Unrated. Jeśli nie widzieliście poprzednich, koniecznie je sprawdźcie. Zostawcie coś po sobie. Będziecie wtedy na bieżąco z każdym kolejnym. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do kolejnej chorej przygody. Miłego oglądania. Lecimy! I witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Agony. Zakończyliśmy w tym miejscu, więc ruszamy dalej. Ku przygodzie. Cześć kolego. Z fajfusem na wierzchu, jak ci lata, ziomek, weź tutaj, załóż coś.
None of these things can move me.
Te wszystkie rzeczy, nie rusza mnie to, no wcale ci się nie rusza.
I know hundreds of torture methods.
Znam setki tortur, zaszycia to było moją pasją.
In my life, it was my passion.
Torturowanie było twoją pasją, tak? Widzisz, no i teraz masz. Na coś zasłużył. Może się tam zatrudni u demonów. Dobra. Nie wiem, co się dzieje. Naciśnij E, aby opuścić ciało. No dobra. No dobra. I, i co teraz? Gdzie mam iść? Bo nie wiem za bardzo. A, okej. Okay. I co? Co mi to daje? Dobra, tu mam kogoś. Nie wiem. Może i tutaj mam wleść, co? Nie jestem pewny. No nie, to mi nic nie da kompletnie. Chyba muszę uważać na te ośmiornice. O!
Maybe they were right.
Dobra, te ośmiornice jak mnie zobaczą, to ja umieram po prostu.
You're just
Tak, tak już jest, no. To może polecimy tutaj gdzieś na dół? Może nie? Może jednak nie. Hmm. Do góry? Też nie. Byle, żeby mnie nie, nie zauważyły te ośmiornice zasrane. O, tam coś jest. Może tak. Po kolei będziemy tak wchodzić, wychodzić, nie wiem. Może nam coś to da. No i dobra, jesteśmy w kolejnym punkcie. Widzę, już są te ośmiornice zasrane. Co? Aha, dobra. Straciłem kontrolę. Hmm. O, takie jeszcze nie widziałem, takiego sukuba. Chyba jakiś wyższy w hierarchii.
No dobra, no to podążajmy za tym demonem. Czemu by nie? Ej, no weź ty kamieniem? Czy czaszką? W sumie to nie wiem, co to było. Dobra, checkpoint.
Why are you telling me? You saw how she changes. Hmm.
Ojej, oj.
These peaches are just like
Rozkosznie jest patrzeć, jak poddają się żądzy, która pcha ich prosto w otchłań. Wyszkolone w sztuce miłości kapłanki do ostatnich chwil karmią ich ciała nadzieją i depczą wiarę w najgorszym momencie ich krótkiego życia. Wielu z nich do końca liczy na poprawę swojego losu, nie wiedząc, że umarli w chwili, gdy, zwró- gdy zwrócili swój wzrok ku niej. Na tym fundamencie wzniesiemy najwspanialszy pomnik.
their queen. They'll fool you and then bam! You choke.
Chyba przeszliśmy do jakiejś lokacji dalej. Zawsze się coś dzieje z ekranem, jak przechodzimy jakiś etap. Nie wiem, tam, tam. No dobra, to idę. Gdzie mnie to zaprowadzi teraz? Pytanie. Eee, nie wiem, co się dzieje tutaj. Ale dziwnie. Może jednak tędy? Cześć! Dobra. I znowu nas cofa gdzieś. Ej, koleżanko! Co ja ci żem zrobił? Bieraj ten ogon! No co, że ja ci zrobił? No powiedz.
So, this is the new pet of my goddess.
A więc, to jest nasze nowe zwierzątko mojej bogini, Ble.
What she sees in this pale-skinned body.
Co ona widzi w tym biednym ciele?
Even the bones are not that hard.
Nawet kości nie są takie wytrzymałe.
So fragile.
Takie kruche.
Come with me, pet.
Chodź ze mną, zwierzaczku.
Let's find our queen.
Znajdziemy naszą królową.
No to nieźle. Jakaś notatka tu jest. Podążanie za kapłanką sprawia, że w całym ciele czuję wszechobecną bliskość samej bogini. Na swojej drodze widziałem dziesiątki ludzi, którzy by obcować z kapłankami gotowi byli skoczyć w bezdenną przepaść. Teraz rozumiem. Dlaczego matka wykorzystuje swoje poddane? By umacniać kult bogini? Chwała i potęga należą się wszystkim od nich. K N. Teraz to wszystko rozumiem. Dobra, wiecie co? Tam tu mam jakąś notatkę do zabrania. Zobaczymy, czy sobie przejdę tędy jakoś. Weź mnie nie strasz. Otwieraj. Tu jest jeszcze jedna notatka. Setki umęczonych dusz krzyczą z serca lasu przede mną. Ogarnięci szaleństwem synowie człowieczy błąkają się wśród konarów żywych drzew bez nadziei i zrozumienia. Widzę demoniczne sylwetki skrywające się w cieniach drzew. Patrzą na nas. Obserwują z ukrycia, by zaatakować w najmniej spodziewanym momencie. To tam mam się udać? Tą drogą prowadzi mnie Pan ku odkupieniu? Kamienna wieża kultu nierządnie, dumnie góruje nad koronami cierpiących drzew. Oto cel naszej tułaczki. Już niedaleko. Już niedługo Pan wymarze ból z naszych serc. No może ci to zdejmę coś? A nie, nie. Dobra, nie muszę. Tutaj muszę uważać. E, coś tu jest napisane. You can see them. I coś tam. Nie rozczytam się. Możesz ich widzieć? Szako? Coś takiego? Nie wiem. Tracisz, ale co ja tracę? Nieważne w sumie. Dobra, idziemy. Dobrze, pójdziemy sobie teraz. Aha, tutaj trzeba kucnąć, bo te konary są. Pójdziemy sobie teraz może do tego zwierciadła, bo nie wiem, czy ja je w końcu zabrałem, czy nie. Być może nie. Więc lepiej je sobie tutaj... No widzicie, tu mam to zwierciadło, ale nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Dobra, nieważne. To lecimy do przodu w takim razie. Proszę mi zrobić przejście zwłoki. O dobra, widzę znacznik. Czyli to gdzieś tutaj. Aha, czyli on jest gorszy od sukuba. A ja go mogę opętać chyba, nie? Hmm, dobra, potem się przekonamy. Przejdziemy sobie tędy. Pyk.
Quick.
To jest jakaś notatka.
Hurry up so you can see her. The This is dancing to the ravishing sounds of agony.
Ale nie mogę jej wziąć teraz. O nie! Co się stało? Ej, to było dziwne. Wskoczyłem na to tako, cofnąłem się o krok i zginąłem. Dobra, i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Widocznie to jest ten taki potwór pułapkowy, co on tą ziemię sobie robi z nią co chce. Więc muszę na niego uważać. No dobrze. O, widzicie? O nie! Myślałem, że tam wpadniesz, dziadygo. No co? No piękną masz twarz, no piękne paznokcie, no, no widać, że sobie doczepiasz, no. Dobra, zobaczmy, może się gdzieś uda. O, tam bym się musiał udać. Ja tędy przejdę? Też nie przejdę. To mamy problem. Chyba że tam. Szybciej. Dobra, mamy, mamy to. Jak raz się udało. Czy ja teraz będę sukubem? Tak trochę to wyglądało jak sukub. Jakie miny robi w ogóle. Masakra. Ma problem jakiś. Niewątpliwie. Dobra. Tutaj? Tutaj. No dobrze. Tam czegoś brakowało, ale nie jestem pewny czego. Być może się dowiem, jak znajdę. A, to nie, to nie, to nie będzie to. O nie, zdobyłem notatkę, ale przeczytałem za szybko. Gdzie są moje notatki? Dziennik. No nie wiem. No nie mam pojęcia, gdzie to jest. Mam tych notatek tak, tak dużo, że już nie pamiętam, które czytałem, które nie. No dobrze. No trudno, lecimy dalej. Tutaj miałem się znaleźć i tutaj jestem. Świątynia rozkoszy. No to nieźle. Od razu mi lepiej. Moje rozkosze wszystkie zostały spełnione. Dobrze, możemy stąd już wyjść. O, coś tutaj mogę zrobić. Chociaż nie wiem, co to zrobi. Czy mi się to udało coś zrobić z tym, czy nie? Bo ja nie... Dobra, nie ogarniam tego. Lecimy dalej. Tam muszę uważać. No dawaj, dawaj. Dobrze.
Nie wiem, czy teraz tam chyba, nie? Tutaj sobie skoczymy. No i lecimy dalej. Witam, witam. Porozmawiamy? Porozmawiamy? Nie? Nie wiem, podejdę. Zabije mnie? Nie. Dobrze, dobrze. Już myślałem, że po mnie. No co to? Kręgosłup jakiś. Taki żywy kręgosłup z palców. Interesujące. No super, coraz więcej tych demonów. A czego się spodziewać w piekle, prawda? No dobrze, zejdziemy sobie teraz tędy. No nie! Żem rozpęd wziął słaby. A w sumie brak. No dobra, teraz się uda. Co oni tam robią? Ja pierdzielę. No to kurna nieźle, coraz lepiej. Okej, przechodzimy.
We're here. Guilty.
Jedyna seria, jaka będzie na kanale plus osiemnaście. Nawet te cenzury się nie da nawet dać na to. No weź patrz wreszcie na to, no.
We're all guilty. We all guilty.
Okej, zbadano obraz. Coś tutaj jeszcze jest.
She your succubus will devour you.
A, jabłuszko, będziemy mieli umiejętność.
You'll see. We're here. Guilty.
Nie powiem, jak wygląda to jabłko.
You can't believe anyone.
Umiejętności, dobrze. I teraz możemy sobie odblokować, może odblokujemy jakąś z tych. Stamina czy pojemność płuc? Myślę, że stamina nam się bardziej przyda, bo pojemność płuc, jeśli byśmy wstrzymywali oddech, jakby ta babeczka nas goniła, więc to nie ma sensu, bo ja po prostu uciekam. Więc raczej stamina. Stamina mi się bardziej przyda. No spoko. Możliwość zabijania pająków pochodnią. Możliwość przetrwania ataku pająka. Możliwość zabijania węży pochodnią. No dobrze, dobrze. Zapisać, tak. Dobrze.
The goddess will suck the marrow out of your bones. Here. She your succubus will devour you.
Okej, lecimy dalej.
You'll see.
Um, I tutaj droga się urywa niestety.
The goddess will suck the marrow out of your bones. Here. Guilty.
Chyba że ja tutaj tylko po to jabłuszko przyszedłem, co?
Believe anyone.
Może tak być.
We all here.
O nie!
Guilty. We're here.
No dobra, jak ja teraz stąd wyjdę,
We're all guilty. You can't believe anyone.
to będzie problem z tym.
We all are here. Guilty.
Może teraz.
You can't believe anyone.
Tak na styk trzeba.
We all are here.
Nie! No cholera, nie przejdę tędy.
You can't believe anyone.
Nie wiem, wezmę może tę duszę sobie? Na wszelki? Już w sumie ja w nie chyba mogłem wchodzić nawet jak ten. Ała. No cholera jasna. No nie przejdę, no nie ma jak.
No nie ma jak. A może tędy?
Guilty. You can't believe anyone.
Nie no, tędy też nie przejdę. Hmm. Ale dziwacznie. No jakby jedyna droga prowadziła na dół. Ale tutaj nie ma żadnej drogi, która prowadzi gdziekolwiek tak naprawdę. No muszę jakoś przez to przejść. Może jak umrę, to się jakoś uda tam przejść. Dobra. O! Udało się! Udało się. Wszystko w porządku. O, tu jest jakaś droga. Tu im nie przeszkadzamy, lecimy dalej. O, widzicie, jakie ciekawe, kurde. Nie ma to jak bomby z mięsa ludzkiego, to jest to. Dobra. No nie! Dlaczego? Proszę o jakieś dusze. Gdzie ja znajdę jakieś dusze? Tam jest pająk. O nie, w tą babeczkę nie wejdę. O nie, jest problem. No nie mówcie, że ja muszę tam wejść. Dobra. Okej. Udało nam się. Dobra, jakoś to jest. No jestem babeczką. Śmiesznie. Dobra, przechodzę. No nie! Tamto ciało było bardziej wytrzymałe. O, masakra. Nie bij się. Jeszcze mi się przyda to ciało. No dobra. O, o, o! Dobra. Nie wiem, jak się udało, ale się udało. Dobrze. To jest moje ciało poprzednie, które było znacznie lepsze. Jak nam się uda to przejść, to będzie cud. Dobra. I teraz. Szybciej! Szybciej! No nie! Dobra. Oj, żyję, żyję! O, żyję! Śmiesznie tam taka w ogóle na dole, po, w prawym dolnym rogu jest taka figurka z gościa z fajfusem, nie?
Hurry up.
Śmieszne.
This may be your last chance for you to see her.
Pośpiesz się, to może być ostatnia szansa, byś kiedykolwiek ją zobaczył. Nadal ją widuję. Mam wrażenie, że kryje się w cieniu. Czekają, aż stracę czujność, obserwują mnie, odkąd po raz pierwszy nawiązałem kontakt. Te cieniste istoty wydają się nie rozumieć, że mam teraz potężniejszego sojusznika. Dopiero jej światło sprawiło, że poznałem prawdziwą potęgę. Dzisiaj jednak coś się zmieniło. W amoku ujrzałem ogromną bestię, która wlepiała we mnie swoje ślepia, miała cztery kończyny i pysk, który wydawał się być połączeniem konia i kozła.
Jego skrzydła ukryte były w ciasno zaciśniętej błonie, co sprawiało, że nie mogłem wzbić się do lotu. Nie byłem w stanie określić płci tej istoty, ale teraz to już nie ma znaczenia. Demony coraz wyraźniej dają sobie znać, nękając mnie już nawet za dnia. Moja szata jednak lśni blaskiem bogini, stanowiąc barierę, której nigdy nie zdołają przekroczyć. Okej. No dobra. Dobrze wiedzieć. Coraz dziwniejsze te notatki. Chyba tutaj, co? Świątynia rozkoszy, a ja tutaj już byłem. E, co tam żujesz, ziomek? Mogę sobie tutaj wziąć jabłuszko? Bardzo dobre jabłuszko, dziękuję. O, i spoko, mogę przejść dalej. Weźmiemy sobie umiejętność i znowu zainwestuję w tą staminę. Ona mi się przyda. Tryb widzenia duszy, coś tu będę miał dalej potem do odblokowania. No dobrze. Czy tam idziemy? Czy tam? Może najpierw tam. A ja przejdę tu z powrotem. Panie Szczęka? Chyba nie. Zobaczmy sobie mapę. O, jestem coraz bliżej. Jestem coraz bliżej. No, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Obrońca światła. No dobra, wejdę tutaj. Okej, nic się nie dzieje. Pająk! Pająk! Tylko nie pająki. O nie, no przestań, teraz się musisz kręcić. Dobra, pająk zniknął. Co to? Jakieś serce. Dobra, nie kręć się tak. Oby się nie zaczęło kręcić w drugą. O nie! Dobra, ale zaczęło szybko! Co się tu dzieje? Dobra. O nie, wskoczyłem! To dobrze, że wskoczyłem? Dobrze, że wskoczyłem, dobrze zrobiłem, dobrze. O nie, ja wpadłem tutaj w orgię! Ja nie chciałem wpaść do orgii. O ja pierdzielę. No to nieźle. I z piąchy od demona. To jest jakiś wielkolud jeszcze jeden. O nie. Śmieszna sprawa, bo ja byłem kobietą, a teraz jestem faciem. Dusza mi się zmieniła. No, no trudno. Kto by przypuszczał?
Nie dusza, tylko ciało, przepraszam.
Is that all you can do?
To wszystko, co potrafisz, masz mi dostarczyć rozrywki, a nie sprawiać, bym wyschła z nudów.
You have to come up with amusement, not make me die of dullness. Pathetic.
Wysychała, ble, żałosne. No, mamy okazję zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz, jeśli można nazwać to zewnętrzem. Czy jakoś tak. Okej, mamy statystyki nasze, spoko. Sześć śmierci to chyba nie jest źle, jak na półtorej godziny grania. <laughs> No tak, całkiem dobrze, bardzo dobrze. No super. Czyli to nie był koniec gry, ten punkt, do którego się mieliśmy udać, tylko koniec jakiegoś etapu w grze. Jakiś akt skończyliśmy sobie. Nie wiem, czy my teraz będziemy kimś innym grać? Czy nie? Nie, chyba tym samym gościem. Dobrze. Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu? Okej, słuchajcie, w tym momencie skończymy nasz odcinek dzisiejszy i w kolejnym będziemy <laughs> dalej ruszać w głąb piekła. Tak. Mamy je, je, płonące, je, płonące jezioro. No super. O cholera. Ja pierdzielę, co się tu dzieje? Mogę sobie popływać? Umiem pływać? O nie! O nie! Coś się dzieje. Coś mnie tam chyba paliło. No to dobra, lepiej nie wchodzić do tej wody. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia! A to już koniec czwartego odcinka z Agony Unrated. Jeśli wam się podobał odcinek, koniecznie zostawcie coś po sobie. Będziecie wtedy na bieżąco z każdym kolejnym. I tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, nara!